Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze. Składam wniosek formalny o przerwę i informację premiera w sprawie skandalicznego i bezprawnego oświadczenia o rzekomym zamknięciu sprawy reparacji wojennych od Niemiec. Panie premierze, nie ma pan żadnego mandatu, by wyrzekać się w imieniu narodu polskiego tego, co Polsce bezspornie się należy. Ekspertyzy prawne są jednoznaczne. Zrzeczenie się reparacji w 1953 roku było wymuszone, nieratyfikowane, nienotyfikowane, czyli nieważne. Pańskie słowa to akt zdrady. Za należne Polsce środki można byłoby zbudować 30 elektrowni jądrowych, kilkadziesiąt kompletów CPK, mieć wielokrotnie lepszą edukację i służbę zdrowia. A pan mówi Niemcom: nie trzeba? Dlatego żądam, by pan premier stanął przed Polakami i wyjaśnił, czyje interesy reprezentuje, bo na pewno nie są to interesy Polaków. Czy w zamian za zrzeczenie się reparacji uzyskał pan od Niemców deklarację pomocy w kampanii wyborczej ich polskojęzycznych mediów i służb?
Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddam ten wniosek pod głos.
Szanowny panie marszałku, składam wniosek przeciwny. Jako wnuk żołnierza kampanii wrześniowej, który przez 5 lat przebywał w niemieckim aparacie terroru, ale też jako Polak wyrażam stanowczy sprzeciw wobec haniebnego poddaństwa rządu Donalda Tuska wobec Niemiec, państwa, które wymordowało 6 milionów obywateli Polski i nigdy za to nie zapłaciło. Wczorajszą reakcję premiera Tuska na słowa kanclerza Merza o zakończeniu kwestii reparacji odbieram jako akt dyplomatycznej zdrady i symboliczny hołd lenny. Tusk mówi, że nie będziemy prosić o reparacje. Owszem, nie będziemy prosić, ale też nie będziemy zginać karku przed niemieckim kanclerzem. Będziemy żądać tych reparacji, bo Polska ma do nich pełne prawo, a kark zginamy tylko przed Chrystusowym krzyżem, a nie przed Berlinem. Kwestia reparacji pozostaje otwarta, a żaden kamień postawiony w Berlinie nie zaspokoi naszego oczekiwania elementarnej sprawiedliwości. Z tego miejsca zapowiadam, skieruję indywidualny list do każdego posła Bundestagu z rachunkiem za niemieckie zbrodnie na narodzie polskim.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Zbrodnie do dziś nierozliczone.
Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowanie trwa. Dziękuję.
Głosowało 423 posłów, za 189, przeciw 227, wstrzymało się 7. Sejm wniosek odrzucił. Kolejna osoba do wniosku formalnego, pan poseł Michał Wawer, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, niecałe pół roku temu rząd Donalda Tuska zawarł z Indiami umowę o zabezpieczeniu społecznym. Skutkiem tej umowy będzie wprowadzenie systemu, w którym obywatel Indii może przez 24 lata i 11 miesięcy pracować w Indiach, a następnie przez zaledwie miesiąc pracować w Polsce, a i tak nabędzie prawo do emerytury minimalnej, do tego, żeby ZUS na koszt polskiego budżetu podwyższył jego emeryturę do poziomu polskiej emerytury minimalnej. To jest powtarzanie tych samych błędów, które poprzedni rząd Platformy popełnił w stosunku do Ukrainy. Bo to są dokładnie bliźniacze postanowienia w umowie emerytalnej z Ukrainą, jak teraz w tej umowie z Indiami. Panie marszałku, wnoszę o odroczenie posiedzenia po to, aby można było zwołać konwent seniorów i uzupełnić porządek posiedzenia o informację ministra spraw zagranicznych, ponieważ punkt ten miał być rozpatrywany w tym tygodniu na Komisji Spraw Zagranicznych, ale najwyraźniej koalicja rządząca uznała, że nie chce się tym punktem zajmować przed wyborami prezydenckimi.
Dziękuję bardzo. Wniosek przeciwny.
Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja składam wniosek przeciwny. Ta sala, ta mównica wielokrotnie służy nam, posłom, do tego, byśmy apelowali do Polek i Polaków w sprawach dla nich najważniejszych. I dziś bez wątpienia tak ważną sprawą dla Polek i Polaków jest to, by zaapelować do wszystkich seniorek i seniorów, również do posłów, przede wszystkim Prawa i Sprawiedliwości, posłów seniorów, również do pana, panie Kaczyński. Kiedy zgłosi się do was Karol z Gdańska, zwany również Tadeuszem, nie przepisujcie na niego żadnego mieszkania. Niech pan nie przepisze na niego swojej willi na Żoliborzu, bo on gotów jest obiecać panu opiekę. Ani się pan obejrzy, skończy pan wtedy w DPS-ie. On obiecuje wszystko, nawet na piśmie. Dziś wiemy, że Nawrocki obiecuje coś na piśmie, ale tego nie wykonuje. Obieca panu, że będzie najlepszym kandydatem, ale również wykona rzeczy, o których pan nie wie. Mówiąc wprost, to człowiek, który może Polskę wprowadzić w ogromne kłopoty.
Pan poseł Sebastian Kaleta, Prawo i Sprawiedliwość.
Oszukiwał was, oszukiwał seniorów, oszuka również pana i zamknie pana w DPS-ie.
Szanowni państwo posłowie, zgłoszony wniosek... Panie pośle, przegłosujemy najpierw wniosek. Zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie posiedzenia, ale nie, wcześniej.
Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę, nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 427 posłów, za 67, przeciw 236, wstrzymało się 124. Sejm wniosek odrzucił. Pan poseł Sebastian Kaleta.
Panie marszałku, Wysoki Sejmie, myśleliśmy, że koszmar dzikiej reprywatyzacji w Warszawie jest za nami. Okazuje się, że Rafał Trzaskowski, godny uczeń Hanny Gronkiewicz-Waltz, bo kiedy prowadził jej kampanię, czyściciele kamienic wyrzucali warszawskich lokatorów na bruk. Doszło do morderstwa Jolanty Brzeskiej. Co się dzieje dzisiaj? Czyściciele kamienic z podziwem patrzą na Rafała Trzaskowskiego, bo ten ze swoją ekipą wyrzucił 40 rodzin z kamienicy przy Marszałkowskiej 66. A po co? Bo chce sprzedać kamienicę deweloperom, a deweloperzy przypadkiem sponsorzy Platformy Obywatelskiej i kampanii Rafała Trzaskowskiego. Wstydźcie się! Kiedy Rafał Trzaskowski odbiera klucze mieszkańcom Warszawy, to Karol Nawrocki podarował klucze biednemu, schorowanemu człowiekowi. Ale co więcej, wczoraj działacze ruchów lokatorskich poinformowali, że ekipa Trzaskowskiego chce eksmitować sześcioletnie dziecko. Sześcioletnie dziecko na bruk, bo Trzaskowski chce deweloperom dawać mieszkania.
Bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Wstydźcie się!
Następna osoba, pan poseł Adam Gomoła, niezrzeszony.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja wniosek, a nawet apel do posłów Prawa i Sprawiedliwości. Uwolnijcie Karola Nawrockiego. Karol Nawrocki jako obywatel ma prawo do samostanowienia o sobie, chyba. I w ramach tego prawa o samostanowienia podjął decyzję, żeby przyjść i odważnie stanąć przed pytaniami komisji sejmowej. Komisji sejmowej, czy też Sejmu, który wybrał go na prezesa Instytutu Pamięci Narodowej i Sejmu, który ma obowiązek nadzorować działalność jego jako prezesa IPN-u. A potem zbiera się klub Prawa i Sprawiedliwości i podejmuje decyzję, że bezpartyjny, obywatelski kandydat Nawrocki nie przyjdzie i nie wykona swojego obowiązku. Panie Nawrocki, jeżeli jest pan w niebezpieczeństwie, proszę do nas mrugnąć dwa razy. Sejm wybrał pana na to stanowisko i wymaga wyjaśnień przy minimum dwóch kłamstwach, które pojawiły się w sprawie pana majątku. Że po pierwsze nie ma pan tylko jednego mieszkania, a po drugie, że z ominięciem prawa przejął pan mieszkanie od starszego, schorowanego i prawdopodobnie niepoczytalnego pana Jerzego i
Bardzo dziękuję, panie pośle. Chciałem zwrócić uwagę.
Panie pośle, dziękuję bardzo. Dziękuję już.
Jeszcze jedno zdanie, panie marszałku.
Chciałem zwrócić uwagę Wysokiej Izby. Dziękuję już.
Jedno zdanie, panie marszałku. Te dwa kłamstwa muszą zostać wyjaśnione.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy pana Karola Nawrockiego na posiedzenie komisji. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo posłowie, chciałem zwrócić uwagę, że przysłuchuje się naszym obradom młodzież z liceum nr 8 z Wrocławia. Przywitajmy młodzież z liceum nr 8 z Wrocławia, która przybyła na zaproszenie pani poseł Izabeli Bodnar. Przywitajmy Związek Emerytów i Rencistów z Koszalina, którzy przybyli na zaproszenie pani poseł Barbary Grygorcewicz. Przywitajmy, bardzo proszę o zachowanie powagi. Przywitajmy znajdujących się na galerii emerytów i rencistów z Kamiennej Góry na Dolnym Śląsku, którzy przybyli na zaproszenie pani posłanki Iwony Krawczyk. I przywitajmy wolontariuszy z Wilanowa na czele z Elżbietą Wiśniewską, którzy znajdują się w Sejmie na zaproszenie posłanek i posłów z Koalicji Obywatelskiej. Witamy bardzo serdecznie. Pani poseł Agnieszka Pomaska, a następnie pan poseł Maciej Konieczny.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ten Sejm wybrał na funkcję prezesa Najwyższej Izby Kontroli Karola Nawrockiego. Prezesa. Ten Sejm. Macie rację, błąd mój, ale śmiech wasz. Błąd mój, ale śmiech wasz. Ta Izba wybrała na funkcję prezesa Instytutu Pamięci Narodowej Karola Nawrockiego. Dzisiaj dowiadujemy się nowych faktów o prezesie IPN-u. Ta Izba powinna stać na straży tego, że osoby, które powołujemy na najwyższe urzędy w państwie, powinny reprezentować najwyższe wartości moralne. Karol Nawrocki poświadczył nieprawdę. Karol Nawrocki zobowiązał się do tego, żeby opiekować się starszym mężczyzną do końca życia. Zobowiązał się do tego, że będzie robił mu zakupy, że będzie ten człowiek mógł korzystać z jego mieszkania. Dzisiaj dowiadujemy się, że Karol Nawrocki na potrzeby objęcia funkcji prezesa Instytutu Pamięci Narodowej skłamał.
Dziękuję bardzo.
Panie marszałku, tylko wniosek.
Dziękuję bardzo.
Panie marszałku, to nasze zobowiązanie, to nasz obowiązek, żeby doprowadzić Karola Nawrockiego przed Wysoką Izbę, żeby Karol Nawrocki stanął w prawdzie i się wytłumaczył.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję, pani poseł. A Wysokiej Izbie A Wysokiej Izbie przypominam, że przysłuchują się naszym obradom zarówno seniorzy, jak i młodzież.
Bardzo dziękuję.
Pan poseł Maciej Konieczny, Razem.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek formalny o stwierdzenie kworum, aby większość rządząca mogła poćwiczyć liczenie, bo oto wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej, kandydat na prezydenta, prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski w debacie prezydenckiej powiedział, że w Warszawie wybudowali 14 tysięcy mieszkań samorządowych. Chociaż, i sam to przyznał niewiele później, było ich nie więcej jak 1400. To jest tak wielka pomyłka, to jest tak ogromna pomyłka czy też kłamstwo, jakby poseł Kropiwnicki w oświadczeniu majątkowym stwierdził, że ma jedno mieszkanie, a nie kilkanaście. Tak pomylić się nie może nawet ktoś, kto poświęca tak mało uwagi zarządzaniu miastem jak Rafał Trzaskowski. To jest zwyczajne kłamstwo. Tymczasem Rafał Trzaskowski nie tylko nie buduje mieszkań w Warszawie na skalę, jaka jest potrzebna, żeby ludzie mieli dostępny dach nad głową, ale wyprzedaje dalej mienie komunalne, ale dalej pozbawia rodziny warszawskie dachu nad głową, dalej kontynuuje tą absurdalną i szkodliwą drogę wyprzedaży mieszkań, a budować jak nie budowaliście, tak nie budujecie.
Dziękuję. Wniosek przeciwny?
Głos przeciwny, ponieważ pan poseł Konieczny nie powiedział wszystkiego. Rafał Trzaskowski jako wierny uczeń Donalda Tuska w biegu, w fachu kłamstwa obiecywał 1,5 tysiąca mieszkań rocznie. Z tego się zrobiło o wiele mniej, bo 400 mieszkań komunalnych przez 6 lat. To jest miara tego kłamcy i oszusta, jakim jest Rafał Trzaskowski, a będzie wmawiał Polakom jak zwykle, że jest inaczej. Dlatego tak go kochacie, bo jest kłamcą. To jest wasza główna cecha i największa, największa, największa wada. I mam nadzieję, że Polacy się nie dadzą oszukać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Obecnie przystąpimy do stwierdzenia kworum. Proszę o naciśnięcie przycisku w celu potwierdzenia obecności na posiedzeniu. Dziękuję. Stwierdzam kworum. Teraz pan poseł przewodniczący Paweł Śliz. Wniosek formalny.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja zgłaszam wniosek o przerwę, wniosek formalny o przerwę i wychodzę, szanowni państwo, tutaj, żeby dodać odwagę panu Karolowi Nawrockiemu. Niech się nie boi, zapraszam przed komisję. Ja nie jestem straszny, porozmawiamy merytorycznie i będę oczekiwał odpowiedzi na pytania.
Ale spokojnie, bez emocji. Posłuchajcie, co wasz prezes IPN-u powiedział 2 dni temu. Przyjdę, wykonam swoje obowiązki, nie widzę żadnego problemu. Ale oczywiście, panie marszałku, przyjmę zaproszenie i przyjdę i wszystko opowiem. Jeśli tego typu będzie konieczność, to jako prezes IPN będę musiał to wykonać. Strach go obleciał? Przed Komisją Sprawiedliwości czy przed Pawłem Ślizem? Panie prezesie, serdecznie zapraszam. Nie bój się.
Szanowni Państwo, nie ma wniosku przeciwnego, dlatego że wniosek formalny nie może być zgłoszony, jeżeli wniosek z nim tożsamy został już odrzucony przez Sejm.